Harmonia na trzy czwarte z cicha rżnie, ferajna tańczy wszystko z drogi. Z szacunkiem, bo się może skończyć źle, gdy na Gnojnej bawimy się. Także zapraszam Cię serdecznie na szkolenie online, gdzie będę pokazywał, jak zagrać Bal na Gnojnej, czyli to będą takie techniki palcowania prawej ręki, techniki basowania, w jaki sposób ten utwór zabasować. Jeżeli masz ochotę, zapisz się na akademię muzykanta kropka p l łamane na live lub tutaj gdzieś masz link pod wideo, zostaw tam swojego maila i widzimy się już na szkoleniu.